Cześć kochani, witam Was serdecznie i zapraszam dzisiaj Was do filmiku, w którym przedstawię Wam 8 zapachów, które zatrzymałabym, gdyby wszystkie inne zapachy wyparowały z tego świata. Wybrałam oczywiście zapachy ze swojej garderoby zapachowej. Pomysł na filmik zrodził mi się podczas oglądania filmiku innej youtuberki zagranicznej. Kanał nazywa się It's MJ. Ta youtuberka ma na imię Maria, no i po prostu trafiłam na jej kanał przypadkiem, no i sobie tak właśnie oglądałam filmiki u niej i był taki tag właśnie 8 zapachów, 8 fragrances for life, coś takiego, 8 zapachów na całe życie. Pomyślałam, że to może być całkiem fajny pomysł, nakręcić takie coś, chociaż nie ukrywam, że gdybym miała zatrzymać tylko 8 zapachów, to byłoby to bardzo smutne, ponieważ, no jak wiecie, ja bardzo lubię odkrywać ciągle coś nowego, lubię mieć bardzo, bardzo szerokie, szerokie pole manewru, szerokie, szerokie możliwości wyboru po prostu. No więc tak, więc nie byłoby to wcale łatwe i nie było łatwo tak naprawdę wybrać te 8 zapachów, no ale tutaj pomyślałam, że zrobię jako taki wysiłek i wybiorę coś dla Was, żebyście zobaczyli. Oczywiście śmieję się, że to zestawienie jest aktualne tylko i wyłącznie na ten rok prawdopodobnie, bo jeżeli rok później zapytacie mnie, co bym wybrała, no to prawdopodobnie okaże się, że będą to po prostu inne zapachy, ale to zobaczymy, może po prostu będę kręciła takie coś co rok. No też nikt mi nie broni. Jest taka youtuberka też Mila LeBlanc, która od perfum oczywiście, która też co roku kręci swoje zapachy na całe życie, na dany rok, więc dlaczego nie? Jeżeli ktoś ma ochotę z osób, które oglądają mnie, które prowadzą swoje kanały perfumowe, nakręcić taki filmik, to będzie bardzo fajnie też zobaczyć Wasze typy. Ja tutaj tak typowo nie oznaczam nikogo, bo nie uważam, że to jest taki typowy tag, nie ma tutaj jakichś szczególnych pytań. Natomiast jeżeli ktoś ma ochotę, no to jak najbardziej zachęcam do nakręcenia swojego filmiku. No i wszystkie nowe osoby, które trafiły na mój kanał, serdecznie zapraszam do subskrypcji, do klikania łapek w górę. No im więcej Was tutaj, no to wiadomo, że tym więcej będzie kontentu, więcej rzeczy do omówienia. Także serdecznie zapraszam do subskrybowania tych, którzy jeszcze tego nie robią. No i zaczynamy. Tutaj będzie ogólnie są kategoryzowane jeszcze te zapachy dodatkowo. Wiadomo, pory roku, wiosna, lato, jesień, zima, plus jeszcze zapachy na dzień i zapachy na noc. Jak wiecie, ja kategoryzowania nie lubię zapachów, nie lubię określania właśnie czy to dzień, czy to noc, bo ja w zależności od nastroju noszę na przykład w dzień bardzo ciężkie zapachy, wieczorem również, albo zupełnie inaczej, zupełnie lżejsze, no bo nie mam po prostu humoru, tak się też zdarza. Także ja tutaj do tego jakby wagi mocnej nie przywiązuję, natomiast tutaj taka konwencja była, żeby podzielić te zapachy, a więc zrobiłam to.
Natomiast zaznaczam, że wszystkie te zapachy, które tutaj wybrałam, to nosiłabym niezależnie od pory roku i od pory dnia. Ale tutaj przypisałam odpowiednio tak jak było, żeby było porządnie, tak jak tego ta konwencja wymagała. Także tutaj zaczniemy od lata i lato zapach na dzień. I lato zapach na dzień, który wybrałam, letni zapach na dzień, który wybrałam, to jest Roberto Cavalli Gemma di Paradiso. Nie dla każdego będzie to zapach na lato, zwłaszcza na dzień, ponieważ on jest dosyć słodki, tak jak mówiłam i zachwycałam się wielokrotnie, gruszka, wanilia, przepięknie tutaj właśnie grają w tym zapachu. Ja zdecydowałam się na dosyć mocny zapach na dzień, ponieważ ja mam wrażenie, że latem ze mnie wszystkie zapachy bardzo, bardzo niezwykle szybko ulatują i jeżeli zaaplikuję na siebie coś lżejszego, to ja tego po prostu w ogóle nie czuję. Za godzinę, jak wyjdę gdzieś na miasto, kompletnie to znika i jest to powodem mojej <laughs> wielkiej frustracji, ponieważ tak jak ja Wam zawsze mówię, ja bardzo lubię czuć na sobie zapach. Myślę, że z Gemmą di Paradiso nie będzie tego problemu. Oczywiście będę dopiero testowała w porze letniej, bo to jest dosyć nowy zapach w mojej kolekcji, więc latem nie miałam szansy go przetestować, ale mam nadzieję, że będzie się dłużej trzymał i po prostu będzie na mnie wyczuwalny, stąd też wybór właśnie Roberto Cavalli Gemma di Paradiso. No a poza tym jest to taki właśnie sensualny, koktajlowy, można powiedzieć nawet trochę tropikalny zapach letni z wielką klasą, a więc myślę, że to byłaby moja propozycja na letni dzień. Lato, noc i jeżeli chodzi o letnią noc, to nie miałam specjalnego problemu, aby wybrać taki zapach. Ja najbardziej lubię używać latem, letnią nocą zapachów duszących i narkotycznych, zapachów białokwiatowych, ponieważ, tak jak Wam wielokrotnie powtarzałam, takie zapachy najlepiej dla mnie wybrzmiewają właśnie w gorącym letnim powietrzu, zwłaszcza w nocy, są niezwykle uwodzicielskie, seksowne. I tutaj i znowu kolczyk z AliExpress, który spadł, także znowu za chwilę wrócę. Te kolczyki są totalnie niereformowalne. Kolejny egzemplarz oczywiście, który jest beznadziejny, który nadaje się wyłącznie do nagrywania i to nawet nie to. Tak jak w poprzednim filmiku o Lalique, tak samo mi kolczyk spadł, tak samo teraz. Mówiłam o <laughs> zapachach narkotycznych na letni wieczór i takim zapachem tutaj mam miniaturkę, mini wersji 10 ml Alien Thierry Mugler. Uważam, że to jest rewelacja. O, tutaj widzicie, z tyłu jest lampka, więc zobaczycie, że on jest taki w takiej fajnej ciemnofioletowej flaszce. No, zapach dla mnie rewelacyjny. Ja go właśnie miałam na kolacji w lipcu wieczornej z moim panem. Przepięknie właśnie wybrzmiewał w nocnym powietrzu. Narkotyczny jaśmin, bardzo taki mroczny, sensualny, podduszający, wręcz mokry, taki mokry, mroczny, podduszający, narkotyczny. Wszystko to, czego oczekuję od zapachu tak naprawdę.
letniego na letni wieczór. Więc myślę, że tutaj nawet jak go wącham, to mi się to od razu z tym kojarzy, także nie mam jakoś, nie muszę się jakoś długo nad tym zastanawiać i ja w ogóle myślę, że jeżeli mi się skończy ta pojemność tutaj 10 ml, to być może zaopatrzę się nawet w większą flaszkę, bo naprawdę myślę, że na lato dla mnie to by była idealna opcja. Oczywiście nie dla każdego, niektórzy mówią, że to jest zapach tylko zimowy, natomiast jak dla mnie typowy letni wieczór, mega. Rewelacja, więc stuprocentowo ten zapach pojawiłby się, jeżeli miałabym go wybrać na letni wieczór. Myślę, że to będę też robiła, jak się lato pojawi, a my w końcu będziemy mogli gdzieś wyjść, to jak najbardziej. Teraz mamy jesień. Jeżeli chodzi o jesień, zapach na dzień, tutaj dosyć nieoczywista, nieoczekiwana w sumie dla mnie, nieoczekiwany w sumie dla mnie wybór, ponieważ byłaby to Sarah Jessica Parker Covet i ten zapach, powiem Wam, jak wącham, to kojarzy mi się po prostu ze słonecznym, jesiennym dniem. Widzimy liście właśnie opromieniane promieniami słońca. Bardzo mi się kojarzy ten zapach, w ogóle nie wiem dlaczego, z jesienią w Nowym Jorku. Nie mam pojęcia, tak mi się kojarzy. No sama Sarah Jessica Parker też mi się kojarzy z Nowym Jorkiem, ponieważ ona tam mieszka. Tutaj mamy bergamotkę, lawendę, trochę kakao. Tak jak Wam mówiłam w filmiku na temat mojej kolekcji perfumowej, te perfumy kojarzą mi się właśnie z takim bardzo fancy ciastkiem, takim wiecie, ciastkiem z dobrej restauracji, czekoladowym, syropem cytrynowym, z kwiatkiem lawendy tam położonym na talerzu. Tak mi się kojarzy ten zapach, taki dosyć wytrawny, ale też radosny, słoneczny i właśnie taki też otulający, więc na taki jesienny dzień słoneczny, myślę, przepięknie będzie grał. No nie tylko słoneczny, bo wiadomo, że jesienią mamy dużo beznadziejnych deszczowych dni, a więc taki zapach może trochę tą aurę rozweselić i może być o wiele, o wiele fajniej przeżyć takie dni z takim zapachem, a więc to jest Sarah Jessica Parker Covet. No oczywiście, tak jak mówię, na tą chwilę to jest, a nie wiadomo jak mi się zmieni za rok, no na pewno by to się zmieniło. Jeżeli chodzi o jesień, zapach na noc, no tutaj też wybierałam pod tym kątem zapachy, które bym chciała zatrzymać na zawsze w swojej garderobie zapachowej, jeżeli tutaj muszę ograniczyć się do 8 zapachów. I jest to jesień na noc, to jest Coco Mademoiselle. Tutaj mam klasyczną EDP, wodę perfumowaną, natomiast Intense też jak najbardziej. Po prostu, tak jak mówię, musiałam gdzieś tą Coco Mademoiselle włożyć pomiędzy te zapachy, ponieważ, tak jak dobrze wiecie, jest to zapach mojego życia, więc on tutaj musiał się pojawić w tym zestawieniu. Jak dla mnie zapach tak naprawdę na każdą porę roku i na każdą okazję, no ale tutaj Na jesień też się jak najbardziej dobrze wpisze, także to Coco Mademoiselle. Tutaj więcej się o niej nie będę rozgadywała, ponieważ tak jak Wam wcześniej zapowiadałam, mam zamiar kręcić filmik o wersji Intense i o wersji właśnie samej wody perfumowanej oraz o wersji na noc L'Eau Privée. Ciągle się nie mogę zebrać, natomiast obiecuję, że taki filmik się pojawi. Dobrze, jeżeli chodzi o zimę na dzień, jakie perfumy na zimę na dzień? I tutaj jakoś też tak mocno długo nie myślałam na ten temat. Byłaby to stosunkowa nowość w mojej kolekcji zapachowej Lalique Le Parfum. Z tego względu, że tutaj mamy taką bardzo dystyngowaną wanilię, mamy element przyprawowy w postaci właśnie liścia laurowego. Rewelacyjnie to wszystko wybrzmiewa, jest niezwykle urokliwa to kompozycja. Jeżeli ktoś jeszcze nie widział mojej recenzji tego zapachu, to zapraszam Was serdecznie. Podlinkowany będzie lub tutaj się gdzieś na karcie pojawi. Naprawdę rewelacyjny zapach w rewelacyjnej cenie, rewelacyjna jakość. Tak jak mówiłam, zapach ludzi za granicą, bardzo, bardzo oryginalny aromat i myślę, że też taki w miarę otulający. Dla niektórych osób nie, natomiast dla mnie tutaj ta wanilia jest fajna, bo się nie wysładza, ale momentami bardzo fajną taką słodycz ujawnia, puchatość, bardzo fajnie otula takim ekskluzywnym szalem, a więc myślę, że to byłby mój wybór na zimę na dzień. I na zimę na noc, tutaj już przyjdę do Was z mocniejszym kalibrem. Na zimę na noc byłoby to Youth Dew Estée Lauder, mocny, mocny orient przyprawowy. Też na temat tego zapachu już wielokrotnie mówiłam, wielokrotnie o nim wspominałam. Dla niektórych ogromny killer, dla mnie ten zapach ma wręcz taką moc terapeutyczną, uspokajającą. Bardzo pięknie rozwija się u mnie na skórze, właśnie czuję przyprawy, czuję ciepło, działa na mnie jak taki, wiecie, Jagermeister, jakbyście sobie po takim sytym obiedzie napili się, to tak uspokaja jakby wasz żołądek i mam wrażenie, że tutaj ten zapach też tak koi zmysły. Powiem Wam, że kiedyś miałam straszny ból głowy i psiknęłam sobie po umyciu tym zapachem gdzieś tutaj na klatkę piersiową i naprawdę powiem Wam, że zadziałał na mnie jak taki balsam kojący. Naprawdę bardzo fajny efekt otrzymałam po nim. Wzięłam tabletkę przeciwbólową, ten zapach i głowa przestała mnie boleć, także no każdy ma swoją jakby tam truciznę. No niektóre osoby to podejrzewam, że po tym zapachu samym głowa by rozbolała, natomiast mi pomógł. Uważam, że jest rewelacyjny właśnie też na takie bardzo zimne dni. No ma tutaj aldehydy, które bardzo ładnie też rozkwitają jakby w mroźnym powietrzu. Także ten zapach, jeżeli, tak jak mówiłam, lubicie Opium Yves Saint Laurent, jeszcze cięższy jest od niego, ale jeżeli lubicie te klimaty, to myślę, że bardzo się z nim polubicie. Także Youth Dew Estée Lauder, rozgrzewający, przyprawowy, uspokajający. Jeżeli chodzi o wiosnę, teraz jesteśmy w wiośnie, wiosna na dzień. Ogólnie pierwotnie miałam wybrać inny zapach. Pierwotnie to miała być <laughs> Mugler Aura Eau de Parfum Sensuel. Natomiast wczoraj powiem Wam, że użyłam ten zapach i tak mnie niesamowicie poddusił, że zmieniłam swoje zdanie i nie wiem, co się dzieje, czy to po prostu tak zależy od mojego nastroju dnia w miesiącu, wiecie o co mi chodzi, czy po prostu jakoś tak coś mi w nim nie pasuje, no ale uznałam, że nie nadaje mi się chyba jednak na wiosnę, jeżeli miałabym tak postanowić, że on by był tym jedynym. I wybrałam tutaj ponownie Sarah Jessica Parker Lovely. I ten zapach to w sumie używałabym też na lato. Naprawdę bardzo, bardzo piękny, zmysłowy, świeży, ale też otulający. To jest taka świeżość, jak lubię, poprysznicowa, mydełkowa, balsamiczna, rewelacyjny. Zawiera tutaj też lawendę w sobie ten zapach. Ja też wspominałam, że ostatnio bardzo nuta lawendy mi się podoba w perfumach. Jest to jak dla mnie bardzo dobry klon Narciso Rodriguez for Her, a więc na wiosnę, na lato rewelacyjny zapach, myślę na dzień i też właśnie nie jest w ogóle drażniący. Ja zaczęłam mieć jakieś takie momenty, bo jak Wam zawsze mówię, ja bardzo lubię mocne zapachy, ale zaczęłam mieć ostatnio takie momenty jakieś, że czasem się czymś psiknę i strasznie mnie irytuje i uważam wręcz, że jest za ciężkie, więc nie wiem, tutaj teraz chyba kiedyś będę musiała, coś czuję moje słowa, odszczekać, że świeżaków nie lubię, ponieważ takich zapachów kierujących się w świeżą stronę w mojej kolekcji pojawia się coraz więcej, albo coraz więcej mi się takich zapachów podoba, a więc no nie wiem, czy kiedykolwiek będę nosiła Light Blue Dolce & Gabbany, bo za tym świeżakiem totalnie nie przepadam, no ale tak jakieś delikatniejsze trochę zapachy, świeższe, no oczywiście nadal z charakterem, ale coraz, coraz więcej w stronę takich zapachów lecę, a więc Lovely Sarah Jessica Parker na wiosnę, na dzień. I jeżeli chodzi tutaj o wiosnę na noc, to też musiałam wybrać taki zapach, który bym chciała zatrzymać w swojej garderobie zapachowej, tak jak w przypadku Coco Mademoiselle. I jest to Versace Crystal Noir. Ja Wam powiedziałam, że ten zapach w tym roku bardzo pozytywnie mnie zaskoczył, naprawdę sensualny. Tutaj czuję właśnie te przyprawy, trochę kardamonu, trochę kokosa, właśnie naprawdę i on jest niby taki ciężki, niby zmysłowy, niby tajemniczy, ale jednocześnie zachowuje taką powietrzność, zachowuje delikatność w sobie, a więc myślę, że na wiosenny wieczór jak najbardziej się nadaje. Oczywiście jest to według mnie zapach całoroczny, ja również bardzo lubię go używać w ciągu dnia, zwłaszcza jak jest jakiś chłodniejszy dzień. No rewelacja, uważam też, że nie jest jakoś tam mocno drażniący, a więc jakoś tak na te moje teraz wybredne dni jak najbardziej sprawdza się, spisuje, także myślę, że Versace Crystal Noir to by było to. I to by było wszystko, przeszliśmy przez wszystkie pory roku i wszystkie jakby pory dnia, w sensie, wiecie, na dzień, na noc. Myślę, że mam nadzieję, że moje wybory Wam się podobały. Tak jak mówię, dawajcie mi też znać, jakie zapachy Wy byście wybierali na dane pory roku i na dane pory dnia. Dzisiaj strasznie się motam, w ogóle nie czuję się za dobrze, ale tam nieważne.
Także tak, <laughs> jeżeli ktoś ma ochotę, to proszę też nagrajcie swoje wersje tego tagu, można tak powiedzieć. Też chętnie usłyszę wersję tego tagu osób, które właśnie nagrywają filmiki. No i cóż, i dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Było to dosyć chaotyczne, no ale tak jak mówię, jakoś tam się motam w zeznaniach. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, że jesteście ze mną. Zapraszam do subskrypcji, do komentowania, no i oczywiście do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!